Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam B M W pięćset trzydzieści e xDrive z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz wyposażony jest w aluminiowe obręcze w rozmiarze osiemnaście cali, Double Spoke sześćset sześćdziesiąt dwa M. Jest to egzemplarz z dwulitrowym silnikiem benzynowym oraz silnikiem elektrycznym, które razem generują około dwieście pięćdziesiąt dwa konie mechaniczne mocy. Lakier biel alpejska, samochód jest w pakiecie sportowym M. Zaglądając do środka widzimy fotele sportowe z tapicerką Alcantara materiałowa w kolorze czarnym, srebrna listwa wykończeniowa, duża nawigacja, klimatyzacja automatyczna, ogrzewane przednie fotele, ładowarka bezprzewodowa, uchwyty na kubki, przełącznik zmiany trybów jazdy, przełącznik e-drive, a przebieg tego samochodu to trzydzieści pięć tysięcy sto trzydzieści trzy kilometry. Wielofunkcyjna kierownica z łopatkami zmiany biegów. Tylna kanapa wyposażona jest w mocowania Isofix na foteliki dziecięce. Jest również podłokietnik dla pasażerów z tyłu, kratki nawiewu, dwa wejścia U S B typu C oraz gniazdo dwunastowoltowe. Klapa bagażnika otwierana i zamykana jest elektrycznie. Jest również kamera cofania, czujniki przednie i tylne, a pod podłogą bagażnika znajduje się schowek, w którym jest przewód do ładowania tego pojazdu. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego dwieście cztery. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.